Husiu robisz?
No, Wiktorek pierwszy raz na huśtaweczce i to w naszej parafii. Proszę bardzo, zaakceptował ten wyczyn. No i sądzę, że mu się bardzo podoba to, nie?
Wiktor, podoba ci się?
Mamusia, ba- bardziej go tak zabujaj, dobra?
Zabujać jeszcze? Buju, buju zrobić, Wiktor.
No, no, tak. Tak, tak, tak.
Zrobić tam buju.
Nie, nieco, nieco, nieco silniej, tak.
Buju.
O. <laughs>
Buju, tak?
Ale fajnie. To jest fajnie, bo, bo jest, yy, no, z, jest zabezpieczony w jakimś tam...
No nie jest tak, nie ma słońca. Wiktor.
Tak, i z jednej i z drugiej strony.
Trznadelek. Trznadelek.
Wszystkie boki są pozabezpieczane.
Trznadelek.
Husiu, husiu robić?
<laughs>
Zrobić husiu, husiu jeszcze?
Wiktor, Wiktor, Wiktor.
Husiu. Husiu. Husiu robisz, tak?
No.
U nas jest taka, no to weź ją posadź do tam, weź go posadź do tamtej huśtawki.
A gdzie tam?
Gdzie?
No u nas jest tylko taka.
<laughs> A, a nie, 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 nie. Taka jest, to, tu dobrze pomyśleli, nie?
No.
Starczy na pierwszy. A jeszcze tam w Kanadzie, to zresztą tu też bywają takie majtki, jak majtki.
No, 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 no.
No to tak jak u tego na integracji.
A właśnie, no, no.
U dziadka.
No. Brawo, brawo.
No może na pierwszy raz to starczy.
No.
Mhm.
Starczy mu chyba, nie?
Starczy na pierwszy raz, tak? Starczy bujania.
<laughs>
Starczy bujania na, na pierwszy raz. Starczy, chodź.
No. Dobrze.
Do góry, do góry. Daj babci. No, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry.
Brawo, brawo. O.
Do góry.
<laughs> Zadowolony Trznadel.
Do góry.
Trznadel zadowolony.
Do góry, do góry.
Na pewno zadowolony. Nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Dobrze. No to mi się podoba. To, to, to ta zabawka jest, ta huśtawka jest owszem.
Idziemy robić obiadek, tak?
No babę, idziemy na jakiś, jakiś futer rób ta.
Weź skończ, to ci coś pokażę.
Mhm. Brawo.